W poprzednim odcinku.
Necesito veinte mil dólares dentro de una hora.
Za godzinę chcę mieć dwadzieścia tysięcy dolarów.
¿Eh? Sí. Sí, volveré a llamar para ver dónde hacemos la movida, ¿entendiste?
Zadzwonię, żeby powiedzieć, jak mi je przekażecie.
Una hora.
Za godzinę?
Ni un minuto más.
Ani minuty dłużej.
He estado con un montón de chicas y nunca me había pasado.
Miałem wiele dziewczyn, ale to zdarza mi się po raz pierwszy.
Yo creo que estás exagerando.
Nie przesadzaj.
Estoy enamorado de ti.
Zakochałem się w tobie.
No sé cómo pasó.
Nie wiem, jak to się stało, ale się stało.
Pasó. Vaya, señora. ¿Y el dinero?
Niech pani idzie.
Aquí está.
Pieniądze.
Jamás una
Sonia Smith i Roberto Mateos
mis muros y casi de la nada
w filmie z serii Cud miłości.
azul profundo, ningún sentimiento valor
Scenariusz w pozostałych rolach.
el dolor en mi corazón. De ti nació el milagro que me hizo amar. En ti encontré la fuerza para continuar por ti. Vencí el temor de darlo todo, sin nada que esperar. De ti nació el milagro que me hizo amar. En ti encontré la fuerza para continuar por ti. Vencí el temor de darlo todo, sin nada que esperar.
Muzyka, zdjęcia,
Nada que esperar.
reżyseria.
Hey, señora, deténgase, aquí es.
Niech się pani zatrzyma.
Aquí está su plata.
Tu są pieniądze.
Macarena, hija, baja.
Wysiadaj, córeczko.
Un momento, señora, voy a contar primero el dinero.
Chwileczkę, najpierw przeliczę.
Después se la devolveré.
Zwrócę ją później.
Algo muy importante que hacer con su hija.
Muszę jeszcze coś z nią załatwić.
Oiga, nosotros cumplimos. Si no la dejan, estamos.
Dotrzymaliśmy słowa. Niech pan ją puści.
¡Vamos, Macarena!
Oiga, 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 le pasa? Oiga, suélteme.
¡Macarena!
Co pani wyprawia?
Suélteme, caramba, suélteme, caramba, suélteme, miserable.
¿Pero por qué lo pusiste?
¡Suélteme! ¿Qué haces, vieja? ¡Deja eso, deja, ¿dónde va? ¡Suélteme! ¡Suélteme, miserable! ¡Suélteme, miserable!
Cisza!
¡Silencio, la mato! ¡Oh, maldita sea!
Niech to szlag.
¡No!
Lo perdimos, Manolo.
Uciekł.
¿Identificó al delincuente, Luis?
Zna go pan?
Sí.
Tak, widziałem go w domu pani Lukrecji.
Lo vi en casa de la señora Lucrecia. Creo que iba a ser el chofer o guardaespaldas, no sé.
Miał być jej kierowcą czy gorylem.
Milagros lo rebotó.
Milagros go wyrzuciła.
¿Está seguro que se trata de la misma persona?
Jest pan pewien, że to on?
Totalmente.
Tak, przedstawił się jako Leoncio Peña.
Cuando se me presentó en casa la señora Lucrecia, me dijo que se llamaba Leoncio Peña.
Nie mam pojęcia, czy to jego prawdziwe nazwisko.
No sé si haya inventado su nombre.
Ese es su nombre, lo tenemos identificado.
Tak, jest notowany.
Es un maleante muy avezado de amplio prontuario.
To groźny przestępca. Ma niejedno na sumieniu.
Un delincuente como es en la casa de los de la Torre.
Co taki recydywista robi w domu państwa de la Torre?
Porque acaso participa en algún programa de rehabilitación para reclusos en la
Chyba nie przechodzi procesu resocjalizacji.
No creo que Lucrecia esté en ese tipo de programas.
Nie sądzę, żeby Lukrecja zajmowała się taką działalnością.
Pero entonces, ¿cómo explica su relación con un delincuente patalaña?
Więc jak wyjaśnić jej związek ze światem przestępczym?
Parece evidente que hace trabajos para ellos, pero desgraciadamente todavía no podemos probar.
Prawdopodobnie zatrudnia go do brudnej roboty. Ale na razie nie mamy na to żadnych dowodów.
Sí, habla Zárate. Lo perdimos al objetivo.
Tak, to ja. Uciekł nam.
Ya, doy indicaciones para búsqueda.
Zarządź poszukiwania.
Es auto blanco Toyota, me parece.
Biała Toyota numer U G pięć trzy siedem.
U G cinco treinta y siete. ¿Ah? Sí, mantenga informado.
Informuj mnie o wszystkim.
Hijo mío, por favor, dame.
Synku, daj mi jakiś znak.
Si me necesitas, sabes que estoy.
Jeśli mnie potrzebujesz, jestem przy tobie.
¿Por qué estás sufriendo?
Dlaczego cierpisz?
Daría mi vida por...
Oddałabym życie, żebyś...
por...
Dzień dobry. Wejdź, siadaj.
Jak poszło? Doskonale. Lepiej niż się spodziewałyśmy.
Mejor de lo que usted misma se imaginó, señora Raquel.
Uwierzyła we wszystko? Z początku była trochę nieufna. Ale kiedy wspomniałam o listach, dotarło do niej, że ma do czynienia z profesjonalistką.
¿Cómo se lo dijiste?
Jak jej o tym powiedziałaś?
Eh, eh,
Mam jeszcze raz odegrać tę rolę? Chcę znać wszystkie szczegóły. Każde jej słowo, każdy gest tej żmii, każdą łzę, którą uroni.
Okay. Le dije...
Powiedziałam, widzę literki, kartki.
Te hizo algo.
Zrobił ci krzywdę?
No, no.
Nie, ciociu.
De solo pensar en
Przerażenie ogarnia mnie na samą myśl, że przez kilka godzin byłaś w rękach takiej kanalii.
Si le hubieran visto la cara.
Ma gębę przestępcy.
Parece un delincuente.
Sí. Yo misma no.
Sama nie wiem, jak to zniosłam.
En un momento pensé
Okropnie się bałam. Patrzył na mnie jakby... To chory człowiek. Nie miał zamiaru mnie uwolnić. Gdyby nie ciocia, wolę o tym nie myśleć. Nie sądziłam, że mi się to przydarzy. Jesteś bardzo ładna. Przestań przynudzać. Mówię szczerze. Przedtem miałem cię za zarozumiałą smarkulę. A teraz? Patrzę na ciebie innymi oczami. Chcę się tobą opiekować. Moja śliczna dziewczynka.
Ya, ya.
Przestań.
No me tengas miedo.
Boisz się mnie?
No
Przecież ja nie gryzę.
Ej! ¿A dónde vas?
Dokąd idziesz? Po wodę, po lody, po truciznę. Tylko wróć szybko. Co tu robisz? Chcę posprzątać, ale chyba nie macie zamiaru wyjść. Przestań podsłuchiwać pod drzwiami. Żeby to się nie powtórzyło. Tak, proszę pana.
Tijuana Blues. W środę pierwszego sierpnia o dwudziestej trzydzieści.
Już po wszystkim. Dzięki Bogu jesteś cała i zdrowa. Widziałaś kiedyś tego człowieka? Nie, nigdy. Może cię śledził. Ma taką twarz, którą nie sposób zapomnieć. Prawda, ciociu? Nigdy nie zapomnę tej gęby. To dzięki Milagros wyszłaś z tego cało.
Salva.
No entiendo.
Nie rozumiem.
Ay, claro.
W tym zamieszaniu nawet jej nie przedstawiłem.
Con todo el alboroto no las hemos presentado. Milagros es la novia de José Antonio.
Milagros jest narzeczoną José Antonia.
Gracias a ella.
Dzięki niej mogliśmy zapłacić okup.
Tu padre llamó a Australia, pero el dinero tardaría en llegar.
Twój ojciec dzwonił do Australii, ale nie mogli natychmiast przelać takiej sumy.
Estábamos desesperados, no sabíamos qué hacer.
Byliśmy załamani.
El hombre había dicho que a una hora, que ese era el plazo.
Dał nam tylko godzinę na zdobycie pieniędzy. Nie wiedzieliśmy, co robić.
¿Cómo íbamos a permitir que pasaras tanto tiempo como si un puente?
Bóg zesłał nam Milagros.